Hej, hej, moi drodzy! Ten straszny i bezsenny dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Tak jak Wam zapowiadałam, nadrabiam dzisiaj bezsenną środę i dzięki temu mogę podzielić się z Wami horrorowymi, strasznymi pysznościami. Specjalnie na tę okazję dzisiaj wybrałam dla Was powieść, która zafascynowała mnie dzięki swojej ekranizacji, bo jak tylko ją zobaczyłam kilka lat temu, od razu się zakochałam i nie mogłam przestać myśleć o fabule. Film zapowiadał diabelską, tajemniczą historię, ale powiem Wam, że powieść okazała się 100 razy bardziej fascynująca. Specjalnie dla Was opowieść o współczesnym Fauście autorstwa Williama Hjortsberga, czyli Harry Angel. Jest rok 1959. Nowojorski weteran wojenny, a obecnie detektyw Harry Angel dostaje nietypowe zlecenie. Jego nowym klientem zostaje ekscentryczny Louis Cyphre i proponuje mu odnalezienie niejakiego Johnny'ego Favorite. Johnny Favorite był jego wspólnikiem, podobno bardzo popularnym muzykiem, który całkowicie zniknął bez wieści po powrocie z frontu. Harry Angel podejmuje się zadania i wkrótce trafia na trop, który z impetem wrzuci go w podziemne, mroczne życie Nowego Jorku, pełne diabelskich kultów, rytuałów voodoo i religijnych sekt. Zło rozpanoszy się po ulicach, a zagadka Johnny'ego Favorite sprawi, że życie naszego tytułowego bohatera zmieni się na zawsze. Tak, żeby nie zdradzić Wam zbyt wiele, to powiem Wam tylko, że powieść Harry Angel to opowieść o poszukiwaniu współczesnego Fausta, człowieka, który zaprzedał duszę diabłu. Motyw zaprzedawania duszy ciemnym siłom stanowi jeden z głównych motywów chrześcijańskiego folkloru. W tej najpopularniejszej wersji ofiara podpisywała cyrograf własną krwią. Jednak pakt z diabłem można było również zawrzeć poprzez przedziwne rytuały, mroczne inkantacje, tak jak było właśnie w przypadku ofiary z Harry'ego Angela. Całość wywodzi się z klasycznego motywu walki dobra ze złem i zakładu między Bogiem a szatanem o duszę człowieka. Nie wiem, czy wiecie, ale istnieją aż 3 odmiany religii voodoo. Mamy voodoo zachodnioafrykańskie, wciąż szeroko praktykowane w takich krajach jak chociażby Ghana. Mamy też voodoo z Haiti, czyli dawnej Hispanioli, której główne założenia mają korzenie chrześcijańskie. I mamy voodoo rodem z Luizjany, to, które jest najczęściej portretowane w popkulturze, a które jest unikalnym odłamem ze Stanów Zjednoczonych. Co ciekawe, nasz papież Jan Paweł II popierał praktyki voodoo, które tak wiele mają wspólnego z chrześcijaństwem. Sam nawet w 1993 roku spotkał się z najwyższym kapłanem voodoo w Beninie, czym wywołał absolutny skandal w kościele.
A teraz w ramach podsumowania mam dla Was trzy powody, dla których warto pożreć, warto wpaść w wir tajemnicy i rozwikłać zagadkę z Harrym Angel Williama Hjortsberga. Po pierwsze, okiem detektywa. Klasyczna narracja pierwszoosobowa, która pozwala dostrzec okultystyczne podziemie Nowego Jorku oczami Harry'ego Angel w świetnym, rewelacyjnym stylu. Po drugie, voodoo pod lupą. Makabryczne rytuały, krwawe ofiary, lubieżne tańce mambo i opętania przez duchy, czyli loa. Autor wykorzystał mnóstwo intrygujących ciekawostek i stereotypów, tworząc niepokojący obraz nowojorskiego voodoo. Po trzecie, religijne podziemie Nowego Jorku. Czarne msze w tunelach metra, ofiary z ludzi, czczenie złotych cielców, voodoo, hoodoo, czego tu nie ma. W Nowym Jorku, jeśli wiesz gdzie szukać, odnajdziesz wszystko, a możliwe, że nawet coś odnajdzie i ciebie. Harry Angel Williama Hjortsberga to unikatowa groza, którą pożera się dosłownie jednym albo dwoma gryzami. Doskonale napisana, z pełną sekretów fabułą, dosłownie wciąga bez reszty i jest zarazem horrorem, jak i powieścią detektywistyczną. Powiem wam, że dawno żaden horror nie dał mi tyle radochy ze śledzenia poczynań głównego bohatera. Szukanie wskazówek, dopasowywanie kolejnych elementów układanki, by odkryć okrutną prawdę. Absolutne pyszności. Polecam wszystkim miłośnikom doskonale napisanych miejskich opowieści z prawdziwym dreszczykiem. I to wszystko na dziś. Po więcej Harry'ego Angel koniecznie zajrzyjcie na bloga, a my widzimy się już jutro i zaczyna się tydzień czarownic na Wielkim Buku. Do zobaczenia! Pa, pa!